Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Moim dzisiejszym gościem jest ikona Radomskiego Teatru. Dla miłośników sztuki teatralnej twarz znajoma i bliska. Grała u najlepszych i grała też najlepiej. Oddała serce scenie, a ta ją pokochała, ta nasza radomska. Pani Danuta Dolecka, aktorka naszego Radomskiego Teatru. Witam.
Witam serdecznie, ale nie ikona, naprawdę nie.
Właśnie tutaj już szykowałam pierwsze pytanie z tym związane, bo ja z tego, co ostatnio się mogłam zorientować, ikoną pani nie lubi być określana i się czuć.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 nie. Nie.
Ale przed chwilą też rozmawiałyśmy o tym, że czasem nie mamy wyboru i ludzie nas widzą trochę inaczej niż byśmy chcieli i ja mam wrażenie, że biorąc pod uwagę, ile lat pani tu jest, to jednak dla niektórych to jest jakby oczywiste, że po prostu pani tu jest i nie wyobrażają sobie, żeby pani nie było.
No bo ja się zasiedziałam tak tutaj, te 38 lat akurat w Radomiu, a teraz 39 rok. Ale ja uważam, że jestem po prostu aktorką, która jest użyteczną aktorką, pożyteczną i tyle.
No dobrze, to tak. Aktorstwo to jest bardzo wymagający zawód i czy po wielu latach wylewania na te sceniczne deski emocji swoich, takich najgłębszych, człowiek się czuje wyczerpany? Czy to są tak falami przychodzi, czy wręcz przeciwnie, to uzależnia i bez tych desek już by się człowiek nie odnalazł? Jak to jest?
Teatr to emocje przede wszystkim, oczywiście. Ale no... I one są też inne, kiedy mamy te 20 lat, 25, 30 czy 60 lat. Dojrzewamy. Może one są czasami i głębsze. Ale ten zawód polega właśnie na wydobywaniu tych emocji, na umiejętności i oczywiście wychodzeniu z tych emocji, bo oddzielam dom i oddzielam i teatr. Oczywiście też ciężko czasami.
No właśnie, czy to się da zrobić?
Czasami jak się przychodzi po przedstawieniu do domu i tak od razu <clears throat> wejść zupełnie jakby w inny świat, ten domowy, to też nie jest takie proste, ale po prostu trzeba się po prostu wyciszyć troszeczkę. To są emocje, tylko i emocje, a ten zawód się kocha.
Ostatnio odbył się benefis z okazji 40-lecia twórczości pani aktorskiej, artystycznej. Czy to cieszy, czy to przytłacza? Jakie emocje towarzyszą takiemu jubileuszowi?
10 lat temu zrobiono mi benefis, czyli na moje 30-lecie. To było za dyrekcji Zbigniewa Rybki i było bardzo pięknie. Minęło 10 lat i ja stwierdziłam, że teraz ja chciałam coś komu podarować, zrobić. To miała być niespodzianka, ten mój program, który sobie wymyśliłam. Zresztą Pomogli mi jeszcze, czyli szczególnie ten pomysłodawcą, bo to miał być recital, a ja potem stwierdziłam, że nie recital, to Grzegorz Molenda, autor wielu piosenek i tekstów, które są użyte w tym programie. To jest Bożenka Koszczyska, która zrobiła scenografię, i Jarek Rabenda, który z drugiej strony to po prostu pomógł mi, bo to zawsze to drugie oko jest potrzebne z tamtej strony, zresztą ze świetnymi pomysłami, którymi zasilił ten mój program. 40 lat. No chciałam po prostu pokazać się, tak, może to jest taki, to jest program trochę też i o mnie, może, bo to jest też wybór tekstów, wybór piosenek.
Takie spektrum, mam wrażenie.
On mi mówi też o mnie, także to sobie sama tak zadałam, bo to wcale nie jest proste właśnie <laughs> przeskakiwać z jednej emocji zupełnie w drugą emocję, z jednego tekstu w drugi tekst, które są diametralnie różne, ale w ten sposób chciałam pokazać może i swój warsztat i chciałam trochę <clears throat> publiczność, która była i mam nadzieję, że będzie jeszcze. Publiczność chciałam wzruszyć, rozśmieszyć.
No miałam szczęście tam być, nie głupia, nie brzydka, nie biedna. Całe spektrum tam możemy faktycznie obejrzeć, ale też bardzo ważną częścią były tam piosenki. Moim zdaniem po prostu mistrzostwo świata. Czy to jest też pasja, śpiew, pani pasja?
Śpiewać to ja zaczęłam jak miałam 7 lat. Potem różne konkursy. <clears throat> Mogłam być w Toruniu chyba w szkole muzycznej drugiego stopnia na wokalu, ale dostałam się do szkoły teatralnej, także śpiewałam w Piwnicy Świdnickiej we Wrocławiu, śpiewałam piosenki Wojtka Popkiewicza, ale potem jakoś tak, no w różnych konkursach, a potem jakoś no w teatrze, no to wiadomo, że też przy okazji spektakli muzycznych <clears throat> też się śpiewa. Ale tak trochę zarzuciłam to. Oczywiście w kabarecie jeszcze u nas w teatrze. Z 10 piosenek, które śpiewam, śpiewam tylko dwie. Czyli Gerdykę i co? A, i Rutę. Jeżeli chodzi o 8 następnych, no to jeszcze Grzesio mi tam sprezentował z 5. I kilka piosenek, które zawsze chciałam zaśpiewać, czyli Nie głupia, nie brzydka, nie biedna. Zawsze chciałam też zaśpiewać Dietę i Giocondę.
No Gioconda kradnie serce zdecydowanie.
<laughs> Także to są te piosenki, zawsze chciałam zaśpiewać i nigdy ich nie śpiewam. W związku z tym musiałam się nauczyć ich. I to dlatego chodziłam sobie na Idalin, do Grzesia Molendy i tam spędzałam poniedziałki na nauce.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Jak to zrobić, żeby przez tyle lat, czy się w ogóle da, zachować taką energię i pasję i żeby to robić całym sercem po latach? Czy w ogóle jest miejsce w teatrze dla takich aktorów, którzy się już wypalili? Czy to właśnie jest klucz do sukcesu, znajdować w sobie tą pasję i wtedy jest szansa tyle lat w teatrze być? Jak to jest?
Pasja jest potrzebna, na pewno. Trzeba to kochać, a co najmniej lubić. Ważna jest też akceptacja, czyli dyrekcji, reżyserów, publiczności, kolegów.
W zasadzie takie komunikacyjne trzeba mieć
Bo bez... Tak, absolutnie, absolutnie. Zresztą w każdym zawodzie i też są takie momenty, że jest jakiś przestój, nie ma rozwoju, rzeczywiście człowiek się wypala albo wpada w depresję. Każdy z nas na pewno to już ma za sobą albo przed sobą. Ale ważne, żeby nawet jak się wpada w taki dół, to trzeba z niego się wydostać. Dzięki czemu? No, oczywiście cudnym ludziom, dzięki wierze. No mówię, to jest my, ten zawód to jest termin, terminuje się w tym zawodzie do końca życia. To nie jest tak, że ja już umiem. Nie, może coś umiem, ale chcę jeszcze się czegoś nauczyć.
i za każdym razem wyzwanie, nowa sztuka, nowe wyzwanie.
Jeszcze, tak, oczywiście ja chcę się jeszcze rozwijać, bo przyjdzie jakiś reżyser, który no, przecież nie musi wiedzieć, co ja wcześniej zagrałam, czy byłam dobra, czy nie. Ale on może zobaczyć we mnie coś takiego, czego jeszcze nikt nie zobaczył. I to jest cudowne, ale to jak on to we mnie zobaczy, to wcale nie znaczy, że będzie mi łatwo potem to dojść do tego, że, bo to jest czasami męka, żeby połamać się, żeby nie powtarzać tego, co się już zrobiło, bo to po co odcinać te kupony? Ważne, żeby zaskakiwać i siebie, i widza, i innych.
No właśnie, tu trochę weszliśmy na taki temat, jakbyśmy mieli powiedzieć, cienie tego zawodu wymienić.
Są.
Jakie są, z czym jest najtrudniej?
Myślę, że a szczególnie kobiety mają trud, to jest dla nich bardzo ciężki zawód, uważam. On jest piękny, a szczególnie jak się jest pięknym, młodym, to wszystkim się wydaje, że tak można błyszczeć. To jest sława, nie wiem, może i pieniądze, nie wiem. Ale dla kobiety jest to bardzo trudny zawód, bo pytanie, kiedy ma... Nie każdy chce się związać z aktorką, bo ona nie ma czasu. Ona nie ma czasu, bo ona ma teatr. Pytanie, kiedy ona ma urodzić...
Musi mieć miejsce w sercu jeszcze.
Tak, no tak, kiedy ona ma urodzić to dziecko?
Także, a potem ten czas mija, już wiadomo, że już to jest poza nią. A im się ma więcej lat, jest coraz mniej ról. Bo generalnie 75% tam repertuaru jest rozpisanego na mężczyzn.
Właśnie o to też chciałam zapytać, że kobieta ma trudniej.
Mężczyzna czy młody, to w ogóle mężczyzna czy młody, stary, chudy, gruby zawsze znajdzie. Zawsze znajdzie, jest dla niego jakaś rola. Dla kobiet nie. A potem jeżeli one nie... Ja nie chcę powiedzieć, że każda musi akurat <clears throat> założyć rodzinę i mieć dzieci, ale potem bywa różnie, no bo taka albo jest zgorzknienie, bo coś się nie udało, coś jest już poza nią, jest sama na przykład. I to jest... Także tu widziałam też i zresztą sama obserwuję, czasami to się źle kończy. Znaczy mężczyzn to też dotyka, nie oszukujmy się, ale oni naprawdę mają łatwiej. Także trzeba mieć pasję i no, teatr daje dużo satysfakcji, ale jednocześnie też i kopie bardzo. Bardzo. Ale trzeba, tak.
Chyba tak jest z tymi zawodami takimi specyficznymi, że zawsze są dwie strony medalu.
Tak.
Coś trzeba poświęcić, z czegoś zrezygnować.
Także mówię, a koleżanki też się starzeją przecież i też chcą grać, każda chce grać. Bo to jest nasze życie, my chcemy grać, my chcemy, no to wiadomo, że przychodzi się, jest młoda, naiwna, nie wiem, subretka, piękna, nadobna, czy potem już są może matki, babcie i tak dalej, ale tych ról jest mało, a każda chce grać.
No właśnie, tych osób jest tam ile?
Każda chce się pokazać. Oprócz tego my też i z tego żyjemy. Dlaczego ja się tak śmieję, że nazwałam ten swój program Nie głupia, nie brzydka, nie biedna. No wydaje mi się, że nie głupia, nie brzydka, a nie biedna, bo pracuję w teatrze, prawda? Tu robię oko. Także to dla kobiety ten zawód potrafi być bardzo piękny, bardzo, ale bardzo trudny też. Bo potem przychodzą zmarszczki, nie każda chce się pokazać, ale ja uważam, że to jest cudowne, cudowne, bo to jak wyglądamy, co jest tam w środku tutaj jeszcze, to jest cały bagaż doświadczeń tego, właśnie to jest moich tych 40 lat, 4 lata studiów i spotkań z cudnymi, z różnymi ludźmi. I to wszystko, to się tu buduje.
A można powiedzieć, że narzędziem pracy aktora jest ciało właśnie?
O tak, też, no wszystko.
Dlatego ta samoakceptacja jest kluczowa tutaj.
Ale oczywiście, że tak.
A z drugiej strony człowiek cały czas jest oceniany. Właśnie z tym, jak sobie z tym radzić. Wiecznie jakby wystawia się aktor na
A teraz w tych mediach to już w ogóle.
ocenę.
Ja powiem tak, na początku nie czytałam recenzję, potem już nie, bo stwierdziłam, nie dlatego, że No ważne oczywiście, jak jest napisana recenzja. Ale czy ja i tak muszę wyjść na scenę. Ja i tak muszę wyjść na scenę i zrobić to, co wspólnie przez całą pracę z reżyserem i z kolegami zostało zarysowane. Ja to muszę zagrać. Lepiej czy gorzej, ale i muszę wyjść jeszcze, jeżeli przeczytam, no jesteśmy aktorzy to tak tacy wrażliwce, no. I czasami no boli, nie boli, a trzeba... Także nie dlatego nie czytam, że jestem taka świetna i tak uważam. Nie. Ja po prostu wiem, że muszę to i tak zrobić. A jeżeli ktoś mi tam powie, no to trudno niestety, co ta pani robi, no tak.
I po swojemu.
Może mieć też takie zdanie. To jest jego osąd, ale ja i tak muszę, ale ja się, wydaje mi się, że każdy z nas stara się to robić dobrze.
Interpretacja, dokładnie, każdy ma swoje.
W miarę swoich możliwości, ale jeszcze powiem o czymś ważnym, że kiedyś było, no żyliśmy na pewno spokojniej, nie tak szybko, bo w tej chwili to jest jakieś wariactwo. Te przedstawienia przygotowywane były no dłużej w każdym bądź razie. Siedzieliśmy przy stoliku, była analiza i potem dopiero na scenie i tak dalej. I to się budowało, budowało. A teraz wszystko musi być szybko. Czasami aż za szybko. I potem przychodzi premiera z zawałem serca, którą się gra. Może się zagra 3 razy, potem jest przerwa, czasami 3 miesiące, pół roku. A to jeszcze nie, a to prawie się urodziło, prawie, powiedzmy.
I jeszcze jest nie do końca wykształcone, jakby powinno być.
Ale no, to jeżeli naprawdę są dobrze postawione sytuacje i to wszystko musi wejść w aktora. On oczywiście nie może być na takim luzie, teraz już wszystko wiem. Nie. To wszystko musi być w nas i bez takiego spięcia. Ale mówię, no po pół roku to znowu mamy następną premierę. I kiedy to ma się, kiedy to ma możliwość, powiedzmy, dojrzeć? A kiedyś tak może, że już się grało się powiedzmy tydzień, czy potem i to jakoś dojrzewało wtedy. No i uważam, że było lepsze. Ale teraz, no my wszyscy żyjemy tak, stres nas zabije, plus chemia, która nas naokoło otacza i tyle. No. My żyjemy w takim olbrzymim stresie. Kiedyś tak nie... Mieliśmy więcej czasu.
Albo przyjdzie taki punkt, a może już przyszedł ostatnio, który nam na pewne rzeczy otworzy oczy.
Mhm. Znaczy jeden już nam otworzył. Mówię o pandemii, że nagle stanęliśmy i okazało się, że musimy tutaj nagle pomyśleć o tym, jak żyjemy.
No właśnie, właśnie.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Aktor musi być zawsze w formie. I to fizycznej, i psychicznej, i głos musi mieć w formie. Jak na co dzień, tak od zaplecza wygląda nad tym praca? Może byśmy uchyliły rąbka tajemnicy.
To
Czy to jest praca na co dzień w ogóle? Jak to wygląda?
powinna być, znaczy powinna być, no nie oszukujmy się, też się lenimy. To nie ma tak. Ale szczególnie wtedy, kiedy są te przedstawienia przygotowywane właśnie, które od nas wymagają właśnie dobrej kondycji ruchowej chociażby. No to mamy te przygotowania w teatrze. Potem trzeba też popracować nad sobą. Jeżeli ja gram, od 2007 roku Tajemniczy Ogród, bo chyba będziemy go jeszcze grać, ponad tam jest 200 przedstawień, no to w 2007 roku to było 13 lat temu, proszę Państwa. No ja wyglądałam też inaczej, byłam młodsza i może bardziej sprawniejsza. I co jakiś czas my wznawiamy, a ja jestem czasami w przypływie albo w odpływie kilogramów, ale to nikogo nie interesuje, czy mnie bolą stawy, czy mnie cokolwiek, a ja muszę nagle tę piosenkę zaśpiewać i szybko z tej podłogi, najpierw na tę podłogę uklęknąć, czy tam, a potem wstać szybko.
Musi być zagrane.
I to tak, czy mnie boli, to jest nieważne. No i tak 13 lat. Także kondycja musi być i wiadomo, że trzeba też pracować nad dykcją, to są specjalne ćwiczenia, nad oddechem, no w ogóle nad tym, żeby się jeszcze rozwijać, żeby dużo czytać, dużo oglądać ciekawe programy, filmy.
Mieć umysł otwarty, nie tylko ciało.
Tak, bo to nas wzbogaca przede wszystkim. Bo potem skąd to wszystko brać powiedzmy do tych ról? A są przecież one różne. I tyle, no.
A tu przy okazji zapytam, jakby pani miała dać jakieś rady osobom, które chcą pójść w pani ślady, to jakie by to były rady?
W tej chwili młodzi to... Ja wiem, że do tego zawodu w dalszym ciągu mnóstwo młodych przymierza się.
No to jednak jest magia.
No tak, magia teatru, chociaż to potem różnie wygląda z drugiej strony.
Kusi.
Wiem, że teraz młodzi to raczej mają tych kilka wariantów, opcji potem, bo jeżeli tu się nie dostaną, ale się dostaną, to jeszcze mają opcję B, C i tak dalej. Czyli nie tylko teatr, ale mają jeszcze powiedzmy inne zawody. Czy przymierze. I może tak jest dobrze, tak jest dobrze i tak powinno być, bo ja jestem z tego rozdania, że tylko to. Chociaż mogłam iść, nie wiem, miałam bez egzaminów na filologię rosyjską i coś tam może jeszcze, ale czy tam jest, nie, no tylko to, absolutnie. Także, a młodzi, no, dużo się w tej chwili kręci, widzę różne programy, dużo amatorów startuje i to jest, bo albo dobrze wygląda, albo rzeczywiście coś w nim jest takiego, że no bo dużo takich tych paradokumentalnych powstaje programów i są oni tam angażowani.
Właśnie, teraz chyba ta aktorstwo amatorskie się rozwinęło.
Jak to się mówi, każdy orze jak może.
Zobaczymy, jak to się rozwinie z czasem.
Po prostu tak, tak. Ale jeżeli kogoś naprawdę to pochłania że ma taki pomysł na to, że chce iść w tym, no to musi coś w tym kierunku robić oczywiście. Ja kilka razy przygotowywałam już osobę na studia. Ale to nie jest tak, że ktoś przyjdzie do mnie i od razu proszę mi dać materiał i tak dalej. To ty musisz wiedzieć, co chcesz powiedzieć, jaki jesteś, bo to jest na egzaminach ważne jest to oczywiście dany młody człowiek musi pokazać po prostu, jaki jest w środku, czy on jest wrażliwy. Oczywiście, czy ma dobrą dykcję, czy jeżeli ma trochę gorszą, to czy to można poprawić.
Właśnie. To ciężko tak przez chwilę pokazać coś takiego.
Nie tak, ale przez teksty, które ktoś sobie sam wybiera, oczywiście one muszą być różnorodne, to on może pokazać swoją osobowość, jaki on jest.
Bardzo stresujące.
Bo to potem się w czasie studiów kształtuje to, czy on może zagrać to, czy jeszcze innego, czy co innego. A tutaj ważne, jaki on jest teraz. Czy on ma coś do powiedzenia, bo może powiedzieć jakimś tekstem to, co go boli. O tym, co go boli na przykład, czy chce zwrócić na coś uwagę. To jest ważne, bo to jest jego wypowiedź. On ma tam, nie wiem, te 3 minuty, nie wiem ile, a potem do widzenia, następny, następny.
No właśnie.
Więc musi zainteresować po prostu.
Czyli już wiemy, że też od początku trzeba się przygotować. Trzeba mieć to coś, wydaje mi się.
Tak. No chyba tak.
Przy okazji benefisu pewnie każdy panią o to pyta i to pewnie jest bardzo trudno odpowiedzieć, ale jakaś taka rola, która zapadła najbardziej w pamięć, albo ulubiona, albo znienawidzona wręcz, którą trzeba było grać z bólem serca.
Ja mam kilka, to znaczy właściwie wszystkie lubię, bo każda mi coś dała. Ale najbardziej jest mi tak ciężko, dlatego też wybrałam takie fragmenty do mojego benefisu, tego jubileuszowego przedstawienia. Żałuję, że nie mogłam powiedzieć ze Szklanej Menażerii monologu. To był bardzo, bardzo chciałam, ale niestety ZAiKS mi nie pozwolił, bo są takie obostrzenia, prawo po prostu autorskie.
Mhm.
I to był tekst o żonkilach. Nie mogłam powiedzieć. No dzięki temu, ale Jarek mi napisał Słoneczniki.
Tak.
<laughs> Więc z tych tekstów, które, a szczególnie mówię, jeżeli coś jest tak w sercu bardzo na dnie i został i wiedziałam, co gram, dlaczego gram, to i oczywiście jeszcze w dobrej reżyserii, to oczywiście Dzień Walentego, Cudne przedstawienie. Niestety też niewiele razy grane. Następnie to jest Dzień Walentego Wyrypajewa. Graliśmy to w trzy osoby tylko, czyli Katią była Iwona Pieniążek, Walentym Adaś Młynarczyk i ja Walentyną. I to była rola rozpisana właśnie na dziewczyny, czy tam ma 16, 40, 60, bo Walenty to tylko 16, 40, bo on nam niestety umarł. A to była miłość, jakby trójkąt, bo to o miłości spektakl. A myśmy to grały właśnie bez charakteryzacji i to było ciekawe doświadczenie 16, 40, 60, albo mamy 60, a gramy w tej samej scenie 40. I to było niesamowite.
No to faktycznie.
To jest to przedstawienie. Następnie Pierwsza młodość też ma w sumie też fajne przedstawienie o takich starszych kobitkach. Też z Iwoną Pieniążek grałyśmy, które miały taki pomysł na życie, co zrobić. Wydaje mi się, że to było fajne przedstawienie. I jeszcze, no, 8 dni dookoła świata oczywiście Sadowskiego i w reżyserii Sadowskiego, gdzie grałam właśnie też matkę rzeźnika, właściwie żonę rzeźnika, kobietę z telewizorem na głowie, naprawdę z telewizorem na głowie, tak.
Tak, fantastyczny fragment był, faktycznie.
Kobietę cień, potem kobietę prokurator, dużo, także cudny. I sześć razy siódmy gdzieś tam na Węgrzech, także to tak, jeżeli coś oddaje się serce temu i potem nagle to, nawet nam kiedyś był taki zwyczaj, że były zielone przedstawienia, oczywiście nie po 6 czy 7 graniach. Publiczność wiedziała, że to jest zielone przedstawienie. Przychodziła, bo chciała zobaczyć, znając przedstawienie, co ci aktorzy tam wymyślą na tym, jak będą siebie gotować, rozśmieszać. A teraz to nawet nie wiadomo, że już przedstawienie zeszło. Albo dlaczego zeszło, dlaczego go już nie ma. I taki ból w sercu pozostaje. Bo to takie nasze dzieci. Po prostu.
No właśnie. Zawsze pytam też o plany, więc zapytam. Jakieś plany konkretne?
A kto to wie, co to będzie? Nie wiem, naprawdę. Ja zawsze się dowiadywałam z tego, czy będę grała, z tablicy ogłoszeń, obsada, która zawisła i wtedy oczywiście tam się mogło potem coś zmienić jeszcze. Nie wiem, czas pokaże. Ja naprawdę nie wiem, co będę. Wiem, że w piątek, sobota, niedziela teraz tancerz. Zagram w przedstawieniu Tancerz mecenasa Krajkowskiego w reżyserii Kingi Dębskiej. Jeżeli chodzi o październik, no to jest też jedno przedstawienie Tancerza i Nożyczki. Szalone nożyczki, które ponad 200 razy już gramy.
I wiem już, że w listopadzie 15, 16 i 17, to jest też piątek, sobota, niedziela, zagram swój jubileuszowy spektakl o 19. Zapraszam serdecznie. Tylko 50% wchodzi.
Ja też zapraszam, tak, <laughs> byłam tam, siedziałam rozdzielona jednym miejscem z moim mężem. Było to faktycznie ciekawe doświadczenie, ale warto, naprawdę warto. To jest takie, mam wrażenie, w soczewce pani talent, którego bardzo gratuluję. I bardzo dziękuję, że pani znalazła czas i przyszła do mnie.
Dzięki. Ale ja chciałam jeszcze coś powiedzieć.
A oczywiście, proszę bardzo.
<laughs> Przede wszystkim chciałam podziękować oczywiście teatrowi, który nas przytulił, i pani dyrektor Małgorzacie Potockiej, że to wszystko się odbyło w teatrze. Właśnie to jest pierwsze przedstawienie, które w pandemii było zagrane w teraz.
Że powoli serce teatru zaczyna bić od nowa.
Tak, tak. I oczywiście chciałam podziękować też, w ogóle podziękować naszym pracownikom teatru, czyli Przemkowi Zielińskiemu, Jackowi Malecie za piękny afisz, plakat, uważam naprawdę.
Piękny, naprawdę.
A księdzu Pawłowi Stefańskiemu za wystawę, która tylko do 29 w teatrze jest, bo potem będzie rozbierana. I oczywiście za to, że wydał mi taki piękny album. To jest właśnie moje 40 lat. I za to mu serdecznie dziękuję. Naprawdę. Wszystkim zresztą też dziękuję.
A ja bardzo gratuluję, drodzy Państwo, pani Danuta Dolecka. Tu stawiamy kropkę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Milena Majewska.
Danuta Dolecka.
Do widzenia.
Do widzenia.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.